A to już nie?
E, Hej, z tej strony Karen, a to jest nabór do mojego klubu Ultra Pearls, Pe- Pearls, <laughs> czyli to oznacza Ultra Perełki. E, Czekam na was teraz tak do godziny około e, dwudziestej drugiej, może za dwadzieścia, nie wiem, e, zależy ile was będzie. E, Tutaj Biszkopcik też czeka na swoich widzów, jak widać nudzi jej się.
Hej. No tak, nudzi mi się bardzo.
Tak. No to przychodźcie, jestem na miodku, jak widzicie na farmie Steve'a.
Widzę, widzę.
Ojejku, na farmie Steve'a. Czekam tutaj z biszkopcikiem przy podwózce i przychodźcie.
No tak, ja właśnie tutaj piszę do tych.
Jak nie, jak nie zdążycie dzisiaj, to jeszcze będzie kolejny nabór, a więc e, czekamy.
Tak, mamy klub po prostu, o jakaś kora jest.
Pa.
Weź ją zrób na... Dobra, nie, no. <laughs>
<laughs> Dobrze, no to czekamy. Pa, pa.
Dobra, lecimy, no to pa, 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 pa.